Да на сусідку кажу, ну давай пройдемо, побачимо, бо в нас ось чоловічок заховали 2 дні тому назад. Раптом, оце хатина. Ось, еге, молоденьке дитя.
То, що не зве.
Еге. Так ми то й собі пішли, аж тут ось продукти даєте. Да, отаке. Нема ж що вкласти.
У фартух
Та нема, бо я у хаті була, це
Daj, Wojtek, babci jakiś ten karton. Nie mamy kartonu jakiegoś.
Mamy.
Та я погукала сусідка, воно каже, йдемо.
Babuszka, poczekaj, karton dostaniesz.
Хорошо, хорошо. А скуда ви?
Z Opola, Polsce.
Из Польщі? Ой, спасибо. Спасибо. А це що, цукор чи що воно таке?
Бери, бери, бо
Kochani, jeszcze raz zwracam się do Was z wielką prośbą. Jesteśmy w wiosce Andruszyn. Tutaj jako pierwsi żeśmy dotarli od rozpoczęcia wojny. Wioska praktycznie została zbombardowana w 80%. Jesteśmy w części teraz, tej, gdzie Ruscy mieszkali, kradli wszystko z tych domów, co się znalazło, łącznie nawet z wieszakiem, tak jak mi tutaj opowiadali, wieszak na ubrania ukradli. Stwierdzili, że tutaj jest dobrobyt, że mają asfalt. Po prostu masakra. XXI wiek, coś takiego, żeby się działo na świecie. Kochani, bardzo Was proszę, dalej wspomagajcie naszą akcję, dalej pomagajcie nam na pomagam.pl, dalej przesyłajcie nam dary. W tej chwili potrzebne jest wszystko. Żywność, żywność, chemia gospodarcza, żywność i jeszcze raz żywność. Dziękuję Wam.